Cześć wszystkim! Dzisiaj mamy super interesujące wideo. Opowiem Wam o 7 rzeczach, które kobiety zauważają u mężczyzny, gdy go poznają. Bądźcie czujni, bo te wskazówki są bardzo wartościowe i na pewno Wam pomogą. Ale zanim zaczniemy, nie zapomnijcie zapisać się na kanał i włączyć dzwonka. W ten sposób nie przegapisz żadnego nowego filmu, które publikuję codziennie, zawsze z niesamowitą treścią, której pokochasz. Teraz przejdźmy do sedna sprawy. Zanim jednak rozpoczniemy, bardzo chciałabym wiedzieć, co jest pierwszą rzeczą, którą zauważasz, gdy poznajesz kogoś. Może być cokolwiek. Napiszcie w komentarzach poniżej, czy jesteście kobietami czy mężczyznami, z przyjemnością to przeczytam. Więc zaczynajmy. Dobrze, teraz przejdźmy do tematu. Ty, jako mężczyzna, czy zastanawiałeś się kiedyś, co jest pierwszą rzeczą, którą kobieta zauważa, gdy poznaje mężczyznę? Tak, jak wy, my kobiety mamy także kilka rzeczy, na które zwracamy uwagę, gdy poznajemy kogoś. Więc bądźcie czujni, bo to, o czym teraz powiem, pomoże wam nie tylko zdobyć kobietę, ale także zrobić dobre wrażenie w każdej sytuacji. Odkryjmy razem te sekrety i jeszcze bardziej się poprawmy. Numer 1. Wygląd. Każdy zwraca na to uwagę, nawet jeśli nie przyznaje. Dla nas, kobiet, wygląd jest ważniejszy niż tylko ubrania. Oczywiście, ubrania są ważne, ale to, co naprawdę się liczy, to dbałość o wygląd jako całość. Wyobraź sobie, że lubisz nosić t-shirty i dżinsy. Nie ma w tym nic złego, o ile twoje ubrania są w dobrym stanie. To oznacza, że twoje ubrania powinny być bez dziur, chyba że to dziury w stylu. Bez plam, dobrze wyprasowane i czyste. Kiedy dbasz o siebie, pokazujesz, że cenisz i szanujesz siebie, co robi ogromną różnicę. Dlatego ważne jest, abyś dbał o szczegóły, takie jak stan twoich ubrań. Powinny być w dobrym stanie, bez dziur, plam, wyprasowane i czyste. Wszystkie te aspekty, choćby najmniejsze, robią ogromną różnicę. Numer 2. Buty. Nie wiem, czy wiesz, ale można dowiedzieć się o wiele rzeczy, patrząc tylko na buty osoby. Dlatego zawsze starać się, aby twoje buty były czyste, bez brudu, plam, dziur czy zużycia. Jeśli chcesz wyglądać schludnie, twoje buty także powinny być schludne. Naprawdę, polecam nie zaniedbywać tego aspektu, bo prawdopodobnie myślisz, że nikt nie zwraca uwagi na buty. Ale tak, zarówno mężczyźni, jak i kobiety zwracają na nie uwagę. Więc zwracaj na nie uwagę. I jako dodatkowa wskazówka, wiem, że powiedziałam, że możesz ubierać się w dowolnym stylu, o ile dbasz o pewne aspekty. Ale proszę, nigdy nie stawiaj się przed dziewczyną w japonkach ani sandałach, bo to w ogóle nie robi dobrego wrażenia. Numer 3. Zachowanie.
Tak, możesz myśleć, że zwracamy uwagę tylko na wygląd fizyczny, ale nie jest tak. Gdy poznajemy mężczyznę, dla nas jest niezwykle ważne, jak traktuje on innych. Bardzo ważne jest dla nas, jak zachowuje się w restauracji lub gdziekolwiek indziej, jak traktuje kelnera, kelnerkę lub każdą osobę, która go obsługuje, czy traktuje ich uprzejmie czy arogancko. To wiele mówi o osobie. I, nie wiem, jak wy, ale coś, co mnie bardzo drażni, to traktowanie ludzi w zależności od ich pracy. Wciąż na ten sam punkt, jest również bardzo ważne, jak mówisz o swojej rodzinie, przyjaciołach lub bliskich osobach. Pomyśl ze mną, jeśli ktoś ciągle źle mówi o swojej rodzinie lub najlepszych przyjaciołach, co pomyślimy? Prawdopodobnie, że ta osoba może mówić źle także o nas, prawda? Więc oto moja rada. Zawsze starać się mówić dobrze o innych. To pokazuje, że jesteś osobą pozytywną i cenisz towarzystwo innych. A kto nie lubi być w pobliżu takiej osoby? Mówienie dobrze o innych sprawia, że wszyscy są szczęśliwsi i pokazuje, że jesteś fajną i godną zaufania osobą. Numer 4. Uśmiech. Czy znasz to magiczne uczucie, które pojawia się, gdy ktoś naprawdę się uśmiecha? Jest nieodparty. Szczery uśmiech jest jak ciepłe przytulenie. Przekazuje mnóstwo dobrego, ciepło, sympatię, pozytywną energię. I uwierz mi, to cezujem. Nic nie sprawia większej przyjemności niż poznawanie kogoś, kto uśmiecha się dużo, jest sympatyczny i ma chwytliwy sposób bycia. Znasz ten rodzaj osoby, który sprawia, że czujemy się dobrze tylko będąc w jej pobliżu. O to właśnie chodzi. Więc uśmiechaj się dużo i rozdawaj sympatię, bo to naprawdę robi ogromną różnicę. Numer 5. Usta. Wiesz, kiedy poznajesz kogoś i patrzysz na usta nieświadomie.
To normalne.
W końcu to przez nie rozmawiamy i komunikujemy się, więc naturalne jest, że na nie patrzymy. Teraz sobie wyobraź, jeśli spotykasz się z kimś i jest romantyczna atmosfera, na pewno zwrócisz uwagę na usta tej osoby. To, co zauważamy jako pierwsze, to czy mają one piękny kształt i czy wydają się być zadbane. Więc oto kilka rad. Unikaj suchych ust lub odstających skórek, bo to nie jest nic przyjemnego. Dbaj o nawilżenie i pielęgnację ust, bo to naprawdę czyni ogromną różnicę i sprawia, że wyglądasz jeszcze piękniej. Teraz, gdy zbliża się zimna pora roku, jeśli masz problem z suchymi ustami, to oto ważna wskazówka. Od czasu do czasu dobrze jest złuszczyć usta i zawsze je nawilżać. Jest wiele produktów, które mogą w tym pomóc, a fajne jest to, że wiele z nich nie pozostawia ust lśniących. Dbanie o nawilżenie ust zapobiega ich wysuszaniu się i szorstkości, co na pewno nie jest niczym przyjemnym.
W końcu, jeśli twoje usta są piękne i dobrze zadbane, jest bardzo prawdopodobne, że osoba, którą lubisz, będzie się zastanawiała nad pocałunkiem właśnie ciebie. Więc dbaj o swoje usta, aby zapewnić ten przyjemny pocałunek. Numer 6. Gdybyście wiedzieli, jak ważny jest ten aspekt dla nas, nigdy nie wyszlibyście z domu bez perfum. MY, kobiety, uwielbiamy, gdy mężczyźni ładnie pachną. To tak silny punkt, że tylko ze względu na niego możemy zaakceptować lub odrzucić mężczyznę. Żebyś zrozumiał, uwielbiamy dobry zapach, czyli zapach czystości, który pojawia się zaraz po kąpieli i aplikacji perfum. Nie ten, który właśnie wyszedł z siłowni i zakłada perfumy, żeby zakamuflować zapach, bo to po prostu nie działa, wcale nie działa. Więc jako wskazówka, jeśli chcesz, żeby twoje perfumy utrzymywały się dłużej na skórze, zawsze nakładaj je zaraz po kąpieli. Zobaczysz, jak długo będą utrzymywać się ich działanie i zapach na twojej skórze. Wiesz, ten zapach, który czujesz i od razu kojarzysz go z kimś. To niesamowite, jak zapach jest w stanie przywołać wspomnienia o danej osobie lub miejscu. Czasami jesteś na ulicy i nagle czujesz zapach, który kojarzy ci się z kimś wyjątkowym, prawda? Więc jeśli chcesz, żeby ludzie zawsze o tobie pamiętali, zawsze wybieraj zapach, który najlepiej ci pasuje. W ten sposób, za każdym razem, gdy ktoś wyczuje ten przyjemny zapach, od razu przypomni sobie o tobie. To jakby twoje osobiste znakowanie, pozostawiające dobre wspomnienie za każdym razem, gdy przechodzisz obok. Naprawdę, te drobne rzeczy, o których mówiliśmy, mogą wydawać się proste, ale są naprawdę ważne, wiesz. To na to właśnie my, kobiety, zwracamy dużą uwagę. Jeśli zadbasz o wszystkie te szczegóły razem, zawsze wywołasz świetne wrażenie, zarówno na kobietach, jak i mężczyznach. Ale, posłuchaj, zwróć szczególną uwagę na te punkty, które podkreśliliśmy, ponieważ są one szczególnie przydatne, gdy chcesz zdobyć kobietę. No więc, to by było na tyle, ludzie. Na dzisiaj to wszystko. Nie zapomnijcie podzielić się w komentarzach, co uważacie za ważne i na co kobiety zwracają największą uwagę według waszego doświadczenia. Do zobaczenia w następnym filmie. Buziak i do zobaczenia. I jeszcze jedno, zanim zakończymy na dobre, chcę podkreślić jedną ważną rzecz. Bądźcie zawsze czujni. Tak jak rozmawialiśmy o dbaniu o wygląd, uśmiech, usta i wiele innych detali, pamiętajcie, że pierwsze wrażenie jest bardzo ważne. Dlatego zawsze bądźcie gotowi, aby wywołać dobre wrażenie, czy to podczas podrywu, rozmowy kwalifikacyjnej, czy nawet na co dzień. Zawsze pamiętajcie o dbaniu o siebie, prezentowaniu się w najlepszy możliwy sposób i szerzeniu sympatii, gdziekolwiek się znajdziecie. W ten sposób pozostawicie pozytywny ślad w życiu innych i poczujecie się jeszcze pewniej. Ach, i nie zapomnijcie, że nawet w najprostszych chwilach każdy detal się liczy.
Więc no, do dzieła. Bądźcie gotowi, aby olśniewać i podbijać świat swoim blaskiem i wdziękiem. Do zobaczenia wkrótce w kolejnym filmie pełnym wskazówek i nowości. Na razie, ludzie!